Cześć! Zapraszam dzisiaj Was na taki krótki filmik. Może nie tyle filmik, co bardziej swatche pomadek. Mam tutaj całą serię pomadek z Natury, czyli mysecret Hello Pretty. Jak widzicie, większość jest jeszcze zafoliowana, ponieważ fajnie, że mają nazwy i numerki, ale tylko na tej folii. Jak je zedrzemy, to już nie będziemy wiedziały, jaką mają nazwę. Dlatego też postanowiłam nagrać ten film, między innymi dla siebie, ponieważ przynajmniej w ten sposób zapamiętam, która jaką ma nazwę, która jaki ma numer i przy wszystkich makijażach nie będę miała problemu z tym, żeby Wam o tym opowiadać. Więc może przejdźmy do tego, jakie odcienie mamy w tej e, serii. W większości są to nudziaki, jest jeden fajny taki e, intensywny róż i oczywiście klasyczna czerwień. I zaczniemy według e, numeracji standardowej. E, numerem sto jeden jest właśnie ta czerwień i może powinnam zacząć od nudziaków na ustach, ale skoro tak idą numery, to nie będę zaburzała tej kolejności. Kredeczki są wykręcane i przede wszystkim co pierwsze rzuca się w oczy to to, że są super zaostrzone, więc bez konturówki można ich używać, ale też pięknie pachną. One pachną jak jakieś ciasto. Nie przedłużam i zaczynam malować. I tak prezentuje się ta czerwień. Jest to odcień sto jeden i muszę Wam powiedzieć, że jest piękna, jest taka typowo letnia. Mam wrażenie, że jest delikatnie z dodatkiem koralu, jednak nie jest pomarańczowa, nie zmienia koloru zębów na żółty, co w przypadku wielu pomadek to się dzieje. No ja jestem zachwycona i łatwość nakładania ich na usta jest rewelacyjna. Ta kredka jest mięciutka, ale nie rozlewa się tak jak niektóre. Odczucie na ustach jest bardzo fajne, takie przyjemne. Nie sklejają się, są suche, no i wyglądają, myślę, że same widzicie, obłędnie. Nie patrzcie na to, że sobie tutaj gdzieś wyjechałam, jestem rozmazana, ale jak wiecie, to są swatche i ciężko jest wyrysować całe usta na szybko sześcioma pomadkami. Także przechodzimy dalej. Następnym odcieniem jest odcień sto dwa, czyli ten piękny róż. E, I to też jest taki elektryczny kolor. E, ciekawa jestem, jak będzie wyglądał na ustach, bo końcówka wygląda bardzo letnio, ale sama kredka nie wygląda aż tak letnio. E, maluję i przychodzę do Was z powrotem.
I znowu wymalowałam się co najmniej krzywo, ale spójrzcie tylko, jaki piękny odcień ma ta pomadka. Jest rzeczywiście letnia, ale nie jest taka, brzydko mówiąc, chamsko różowa. Bo niektóre e, wpadające w fuksję potrafią tak wyglądać. Ta jest piękna, jest intensywna, ale e, jest delikatnie przygaszona, jest nadal w takim dobrym smaku. Zmywam ten róż i przechodzimy do nudziaka w odcieniu sto trzy. Zobaczcie, nałożyłam tą pomadkę tylko na dolną wargę i ten kolor jest takim trochę kolorem ust, ale jednak takim głębszym. No i przy okazji chciałam Wam pokazać, że to pierwsza pomadka, którą udało mi się złamać. Także to i tak dziwne, że dopiero przy trzeciej to się stało. I tak wygląda ten odcień. Myślę, że po tych trzech pomadkach ten jest moim ulubionym. Zobaczymy, jak będzie na koniec. Ale jest przepiękny, jest taki elegancki. Mm, nie jest zbyt siny, bo niektóre takie fiolety jednak są zbyt sine, zbyt ciemne, a ten jest taki... Mnie podoba się bardzo. Nawet ciężko mi określić, jaki to jest kolor, ale ja tak już mam. <laughs> Już zupełnie nie mam podkładu dookoła ust, ale to nic. Numer sto cztery jest, mam wrażenie, jeszcze ciemniejszym fiolecikiem. Tak, tak, tak się zapowiada przynajmniej, ale zaraz to sprawdzimy. Wiecie co? Po nałożeniu aż zwątpiłam i zrobiłam sobie swatche i to jest sto trzy, czyli ta poprzednia, a to jest sto cztery, czyli delikatna różnica w kolorach jest, ale na ustach nie jest to tak aż mocno zauważalne. Jednak znowu kolor podoba mi się bardzo. Ja czuję się bardzo dobrze w takich kolorach i często noszę makijaż w odcieniach różu, fioletu, złota, więc to mi będzie bardzo pasowało. Mm, więc przechodzimy dalej. Numerek sto pięć to jest coś bardziej wpadającego w róż. I rzeczywiście ta pomadka też jest przepiękna. Jest bardzo, jest bardzo zbliżona do tych dwóch pozostałych, jednak trochę bardziej wpada w róż, ale nadal jest bardzo eleganckim różem, takim niespotykanym. I ostatnia już pomadka chyba będzie najbardziej beżowa, to jest odcień sto sześć. E, mam nadzieję, że będzie najbardziej beżowa, bo tamte e, kolorki były piękne, ale miały swój taki przewodni kolor. E, nie było żadnego beżu.
Wow, ten kolor rzeczywiście jest najbardziej zbliżony do typowego nudziaka. Jest to odcień sto sześć, jakbyście zapomniały, i powiem Wam, że mi ten kolor kojarzy się z tym, co zawsze mówią Amerykanki, czyli mój kolor ust, tylko że lepszy. <laughs> I właśnie tak się w nim czuję, bo mam wrażenie, że usta są delikatnie podkreślone, nie są zbyt różowe, zbyt beżowe, są takie w sam raz. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Ja lubię oglądać zestawienia całych serii, czy to pomadek, czy jakichś cieni, rozświetlaczy. Bardzo lubię oglądać tego typu filmy, więc mam nadzieję, że i Wam się spodobało i że pomogę Wam rozwiać wątpliwości, którą pomadkę kupić. Także dzięki za spędzony czas ze mną i widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa!